Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu, dzisiaj kolejny bike build na kanale. Tym razem składamy 2-6 playera w wersji long. Jeżeli jesteście ciekawi rezultatów, to zapraszam do dalszego oglądania. I w tym miejscu poopowiadam Wam trochę więcej o ramie 2-6 playera. Jest to rama w rozmiarze long. Jeżeli chodzi o nowsze roczniki, o najnowsze roczniki 2-6 playerów, to są one tylko i wyłącznie w wersji long i w wersji medium. Nie ma już czegoś takiego jak 2-6 player w wersji short. Natomiast jeszcze z poprzednich roczników zostało kilka takich ram. Pytacie się najczęściej o ramę czarną i o ramę taką niebieską. I jeżeli chodzi o ramę czarną, to jest ona na ten moment praktycznie nie do dostania. Już ich w S niestety nigdzie nie będzie. Wyszły one z produkcji i nie są na ten moment planowane, że tak powiem, dorobienie tej ramy. Natomiast SK w kolorze Steel Blue jest. Kilka takich już się sprzedało na dirtowy.pl. Musicie obserwować na bieżąco, bo jeżeli ktoś kupi i mam jeszcze możliwość domówić, to domawiam następną, a jeżeli już nie będę miał tej możliwości, to już S-ek w ogóle nie będzie. Natomiast co do różnic między M-ką a L-ką, to nie różnią one się w ogóle tylnym trójkątem, wysokością ramy i tak dalej. To wszystko jest dokładnie takie samo. Kąty, widelca i tak dalej, wszystko jest takie samo. Jedyna różnica jaka jest, to jest długość przedniego trójkąta w tym miejscu i co za tym idzie przeciwprostokątna, czyli właśnie dolna rura, też jest troszeczkę dłuższa, ale jak sobie zerkniecie w tabelce, to ta różnica nie będzie tutaj wcale duża. To nie jest tak, że jeżeli weźmiecie L-kę, to nagle ten rower będzie taki wielki, długi i w ogóle nie będzie się dało na tym jeździć, bo tak nie jest. Ja również jeździłem na L-ce. Ten rower naprawdę się spoko zachowuje w locie. Jeżeli masz powyżej 1,75 m, 1,80 m, to moim zdaniem totalnie nie ma co się obawiać L-ki, chyba że naprawdę chcesz robić podwójne tail whipy, jakieś flip whipy do bar spinów i jakieś takie bardzo dziwne, skomplikowane rotacje, to wtedy szedłbym w jak najkrótszą ramę. Natomiast jeżeli po prostu chcesz sobie popykać hopy z ziomalami, robić jakieś trójki, trójki z barami, no to moim zdaniem nie ma co się napinać na to, żeby mieć jak najkrótszą tą ramę, bo to też trochę komicznie wygląda, jak chłop ma 1,85 m wzrostu i taki rowerek w esce mały.
Dzisiaj jest szczególny dzień, ponieważ mam dla Was bardzo ważne ogłoszenia, a tymi ważnymi ogłoszeniami jest to, że opony Kenda Bikes wlatują do mojego roweru. Już jakiś czas temu wleciały one na sklep i bardzo jaram się z tej współpracy. Opony Kendy będą wlatywać do każdego z moich rowerów. W przypadku Dirtówki będzie to model Kenda SBE, w przypadku Jeep Birda będzie to jeszcze inny model, zobaczycie. I w przypadku Thunderbirda będzie to pewnie jeszcze inny. Nie mogę się doczekać, aż pobudujemy kolejne koła wraz z tymi oponami. I za te oponki, jak i za ogólnie współpracę dziękuję Aliotowi Polska. To właśnie oni są głównym dystrybutorem Kendy na Polskę i to właśnie dzięki nim te oponki możecie kupić po bardzo dobrej cenie na stronie dirtowy.pl. Kenda SBE jest to bardzo klasyczna opona dirtowa, jedna z najwcześniejszych oponek dirtowych, jaką miałem w swoim rowerze. Chyba nawet pierwszy rower dirtowy, który miałem, posiadał już tą oponę. Ma ona taki bieżnik właśnie poukładany w kosteczkę, dlatego to się nazywa Small Block 8 Pro. W tym wypadku jest to model Pro, czyli jest on zwijany, zmieści się do paczkomatu jak coś. Jest wykonane to wszystko tutaj z kevlaru, to ta opona jest dużo lżejsza od wersji drutowanej, natomiast jest ona mniej więcej dwa razy droższa od wersji drutowanej, więc jeżeli szukacie czegoś takiego bardzo budżetowego, to właśnie ta opona w wersji drutowanej będzie dużo tańsza. Jeżeli chodzi o oponki, to tyle. Te oponki będę zakładać na koła. To koła, które już od jakiegoś czasu posiadam w swoim rowerze. Są to, począwszy od przodu, koło Dartmoor Real Non-Disc, złożone na szprychach Sapima i z obręczą Dartmoor Shark. Ja tutaj jeszcze mam taki future, są to nyple, które są w kolorze czerwonym. Myślę, że to bardzo fajnie fituje w całym rowerze. I drugą sprawą są naklejki, które też są tutaj zrobione customowo przez Dartmoora. Z jednej strony jest szara naklejka, natomiast z drugiej strony w tym samym miejscu jest taka naklejka czerwona w takim kolorze troszeczkę taki Red Devil. Na słońcu prezentuje to się naprawdę mega dobrze pod różnymi kątami i też fituje fajnie z tymi nyplami. A obręcz jest to Dartmoor Shark. Więcej o tej obręczy opowiem w późniejszym etapie filmu. I co do tylnego koła, jest to bardzo klasyczne koło, których poskładałem też już naprawdę bardzo dużo, nawet przez ten ostatni miesiąc prowadzenia działalności, czy już nawet trochę ponad miesiąc. Piasta tylna jest to Dartmoor Real Single Speed Pro V2. Mam tu driver 13-zębny, występuje jeszcze wersja z 10 zębami. Co do tego koła, też poskładane na szprychach Sapima, też zdecydowałem się na obręcz Dartmoor Shark. Jest to jedna z lżejszych obręczy w ofercie Dartmoora. Z tarczą 140 mm na standardowe dirtowe miejscówki jest to tarcza, która mi wystarcza. Natomiast na wyjazdy w góry, na konkretne tory slopestyle'owe będę musiał tutaj pomyśleć nad zmianą tej tarczy na 160 mm. Słów kilka o tej piaście. Piasta jest bardzo żywotna. Mam już ją któryś sezon w moim rowerze i nie planuję jej zmieniać. Jest ona bardzo głośna.
Tu akurat słyszycie, z drugiej strony mam mikrofon, ale tego puszczę Wam jeszcze dźwięk tej piasty. Także jeżeli szukacie czegoś głośnego, to właśnie jest to ta piasta. Zabieram się za montaż opon.